dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwunastego roku na Stadionie Miejskim Hutnika Kraków odbędzie się trzecia edycja imprezy sportowej pod nazwą Welcome to Nowa Huta. Po tym, jak w poprzednich latach gościliśmy tutaj zespół F C Magdeburg i Universidad de Navarra, w tym roku nasze zaproszenie przyjął jeden z najstarszych klubów słowackich, dwukrotny mistrz Słowacji, a także zespół, który kilka lat temu zdobył olbrzymią sławę w całej Europie dzięki swojej wspaniałej grze w Lidze Mistrzów, czyli zespół F C Petrżalka. Klub, który obecnie gra w trzeciej lidze, przeżywa pewien kryzys i jest tak samo jak Hutnik odbudowywany przez wiernych kibiców, a także przez no, nowy zarząd. Także szuka nowych pomysłów na, na rozwój i z, z miłą chęcią przyjął nasze zaproszenie. No i rzeczywiście do tego meczu dojdzie w najbliższą sobotę o godzinie osiemnastej. Dla nas to będzie też podwójne święto, bo będzie to pierwszy od kilku miesięcy mecz Hutnika na swoim stadionie. Stąd też serdecznie zapraszamy kibiców. Ze swojej strony przygotowaliśmy się do tego meczu jak najlepiej. Przede wszystkim zdecydowaliśmy się, że będzie to impreza masowa i będziemy w stanie przyjąć trzy tysiące osób, więc zróbmy wszystko, żeby ten stadion rzeczywiście się wypełnił kibicami i żebyśmy stworzyli sobie tutaj nowe święto. A także no, piłkarze zapowiadają, że będzie to taki najważniejszy sprawdzian przed nowym sezonem trzecioligowym, także wracamy na ten stadion już jako zespół trzecioligowy. No i chcemy dobrze się z tym stadionem przywitać, a zarazem też zapowiedzieć to wszystko, co będzie się działo na tym stadionie w najbliższym sezonie, który tutaj będziemy rozgrywać na Suchych Stawach.
dwudziestego ósmego lipca to dzień, który na Suchych Stawach upłynie pod znakiem atrakcji. Już od godziny dwunastej rozpocznie się turniej piłki nożnej z drużyn złożonych z naszych sympatyków, członków naszego stowarzyszenia. Oczywiście przygotowany będzie również piknik oraz kiermasz klubowych pamiątek.
Welcome to Nowa Huta to oczywiście wielkie święto sportowe, wielkie święto dla kibiców, ale to także olbrzymi wysiłek organizacyjny dla nowego Hutnika. Wysiłek, który nie byłby możliwy bez wsparcia wielu instytucji i firm, które zdecydowały się pomóc nowemu Hutnikowi w zorganizowaniu tego przedsięwzięcia. Przede wszystkim Welcome to Nowa Huta w roku dwa tysiące dwunastym będzie możliwa do zorganizowania dzięki pomocy województwa małopolskiego, z którego środków finansowych w części ten projekt będzie finansowany.
Bardzo pomogły nam także firmy, które stale współpracują z Nowym Hutnikiem. Mam tu przede wszystkim na myśli Puchit, właściciela Grand Felixa, w którym zamieszkają nasi goście, ale także firmy Unihut, firmy Irmar oraz Wodociągi Krakowskie, które wspierają nas bardzo wydatnie przy tej imprezie. Serdecznie dziękujemy także różnego rodzaju firmom i instytucjom, które tradycyjnie współpracują z nami, pomogły nam. Tak, mam tu przede wszystkim na myśli firmę Autohit, Region Małopolski N S Z Z Solidarność, Semaprint, a także wiele, wiele innych instytucji, które pomagają nam na co dzień i dzięki którym mam nadzieję, że dwudziestego ósmego lipca przeżyjemy tutaj wielkie emocje. Wspólnie kibice, sponsorzy, piłkarze, a także mam nadzieję wiele osób, które na co dzień nie chodzą na Hutnika, a które tutaj pojawią się na trybunach i później chętnie będą przychodzić na nasze mecze już w lidze.
Bilety na trzecią edycję imprezy Welcome to Nowa Huta są już w sprzedaży w Nowej Hucie. Można je nabyć w trzech miejscach: w nowo otwartej restauracji Ankus Paulus, na osiedlu Centrum B oraz w Max Grill pod Nowohuckim Centrum Kultury, a także w kawiarni C dwa Południe Cafe na osiedlu Górali pięć. Bilety dostępne są w cenie dziesięć złotych i w przedsprzedaży sprzedawane są tylko bilety normalne. Bilety będzie oczywiście można również nabyć w dniu meczu, ale ich koszt będzie wynosił dwanaście złotych.